Czyli skoro nie jest w stanie zrealizować tych zadań w sposób oczywisty, przynajmniej jak do tej pory, no to przede wszystkim traci wiarygodność nawet nie sam Trump, ale Stany Zjednoczone. No i też byśmy powiedzieli, ta sprawczość dotychczasowego hegemona, czyli Stanów Zjednoczonych, jest, a tym samym wiarygodność na arenie międzynarodowej słabnie. Właśnie w wyniku tego miotania się, ale jeszcze bardziej tego, że on tych strategicznych celów nie realizuje, a nawet się nie przybliża do nich. Myślę, że my też powinniśmy zawalczyć o tą broń jądrową. Przede wszystkim nuclear sharing. Ta decyzja jest w rękach Amerykanów. My możemy, jak się wydaje, zagrać o to, żebyśmy zostali objęci po prostu tym programem. Tym bardziej, że kupujemy F-35, które właśnie przenoszą te głowice.